Dzień dobry wszystkim miłośnikom gier siódmej generacji wydanych na konsolę PlayStation trzy. Dziś mija rok, odkąd spotkaliśmy się na kanale po raz pierwszy i z tej okazji przygotowałem podsumowanie, w ramach którego zaprezentuję gry, jakie udało mi się zebrać przez ten czas. Jeszcze tylko gorące podziękowania za wsparcie skierowane w waszą stronę i już przystępujemy do prezentacji. Stawkę otwiera Uncharted trzy, czyli system seller od Sony, którego nikomu nie trzeba przedstawiać. Następnie Final Fantasy trzynaście, gra trochę niedoceniona, ale cierpliwym wynagradza z nawiązką, o ile przebrną oni przez jej przydługi prolog. Kolejny klasyk od Sony, krwawe przygody wiecznie wkurzonego Bogusława Lindy. Mod Nation Racers, ciekawa ścigałka i nieprawdą jest, że przegrała rywalizację z Mario Kart, tym bardziej, że w ogóle nie brała w niej udziału. Soul Calibur cztery. Kupiłem niesiony na fali nostalgii za automatami z salonów arcade. Gran Turismo pięć. Trochę mi zajęło opanowanie modelu sterowania, ale potem już tylko czysta przyjemność z jazdy. Resident Evil sześć. Kiedyś bardzo niedoceniana, ale po latach użytkownicy zaczynają zmieniać zdanie. N B A Jam. To wydanie jest pomostem między klasyką od Midwaya a nowszymi odsłonami wydanymi przez two K Games. Ridge Racer siedem. Szanuję za to, że mimo zmieniających się trendów w tej grze udało się zachować ducha arcade'owych wyścigów z czasów pierwszego P S X-a. Red Dead Redemption, czyli G T A na koniu. Jak na Rockstar przystało, poza manualem w pudełku znajdziemy także mapę świata przedstawionego. Jak nie wiadomo o co chodzi, to wiadomo, że nie wiadomo o co chodzi. Wyrazy uznania dla wszystkich, którzy potrafią streścić fabułę tej serii. Dynasty Warriors six Empires. Dzięki niej dowiedziałem się, że istnieje podgatunek bijatyk zwany Crowd Combat Fighting Games. Dead Rising dwa Off the Records. Jedna z dwóch, jakie wyszły na P S trzy. Ta o tyle lepsza, że pozbawiona ograniczeń czasowych. Splinter Cell Blacklist. Ostatnia odsłona serii, która początkowo kojarzona jako podróba M G S-a, z czasem wykształciła swój odrębny styl. Sega Rally. Znów przenosimy się do lat dziewięćdziesiątych i zamiast realizmu otrzymujemy miodność i dynamikę w czysto arcade'owym stylu. Wipeout Fury. Kolejny udany zakup o nostalgicznym charakterze. P S X wiecznie żywy. Resident Evil Revelations. Bardzo udana konwersja z małego trzy D S-a na duże platformy. Okazuje się, że w tę stronę też można. Sega Mega Drive Ultimate Collection, czyli całkiem udana kompilacja klasycznych gier z legendarnego szesnastobitowca.
Castlevania Lords of Shadow to chyba jedyna odsłona serii, której wartość wciąż nie wzrosła po latach, dlatego polecam zaopatrzyć się w nią tym bardziej. Dark Souls Prepare to Die Edition. Wydanie rozszerzone z pokaźnym dodatkiem na płycie. Osobiście uwielbiam, ale nikomu nie polecam. All Stars Battle Royale. Mimo całkiem pokaźnego zestawu kultowych postaci, trzeba sobie jasno powiedzieć, że król jest tylko jeden. Rayman Origins. Gra pułapka kusi rewelacyjną, bajkową grafiką, a następnie zabija poziomem trudności. Dragon Ball Z Burst Limit. Koniecznie musisz ją mieć, jeśli skrót R T L siedem budzi w tobie przyjemne skojarzenia. Golden Axe Beast Rider. Niezbyt udana próba wskrzeszenia legendarnej marki, ale polecam się przyjrzeć, bo cena powolutku idzie w górę. Little Big Planet. Nie jest to czerwony hydraulik ani niebieski jeż, tylko brązowy kawałek szmaty. Tekken sześć, czyli więcej i lepiej tego samego w szóstej odsłonie. Osobiście wolę serię Soul Calibur, choć patrząc na ten tytuł ożywają wspomnienia z klasycznego P S a. Dead Space. Absolutnie kultowy horror science fiction, który niedawno doczekał się udanego remake'u. Hitman Rozgrzeszenie. Kolejna część przygód łysego, bezimiennego, płatnego zabójcy. Tytuł mylący, bo grając w tę grę z pewnością nie przybliżycie się do Boga. Blades of Time od Konami, czyli chodzi pani i bije. Gra taka sobie, ale dość rzadka, dlatego jej wartość poszła trochę do góry. Kolejna gra jest także trochę rzadziej spotykana. Digimon All-Star Rumble, kolejna nieudana próba detronizacji Super Smash Bros. Od Nintendo. Monkey Island Collection. Sekrety Małpiej Wyspy przypominające czasy, w których posiadanie dysku twardego w komputerze wcale nie było taką oczywistą rzeczą. Akiba's Trip Undead and Undressed zdradza nowatorski sposób eksterminacji zombie polegający na zdjęciu z siebie większości ubrań. Stranglehold Johna Woo jest dokładnie tym, czego możemy się spodziewać po legendarnym twórcy kina akcji. Dużo strzelania w bardzo przystępnej cenie. G I. Joe Rise of Cobra. Mówcie co chcecie, mnie się podoba. Miejscami bardzo przypomina Kontrę. Damnation. Kolejna gra odsądzana od czci i wiary, dlatego warto wrzucić ją na półeczkę na wypadek, jakby kiedyś cena nagle zaczęła rosnąć. Afro Samurai. Gra bardzo zabagowana na premierę, ale dzisiaj raczej to nie ma znaczenia, tym bardziej jeśli nie zamierzasz w nią w ogóle grać. Wet to taki trochę hidden gem, pozycja raczej przemilczana, ale po latach okazuje się, że wciąż może dawać dużo satysfakcji. Wartość gry Fracture w ciągu roku wzrosła dwukrotnie, według Price Charting z dwóch dolarów na cztery, co daje zawrotne siedemnaście złotych. Popularność tej franczyzy sprawia, że gry o Człowieku Pająku trzymają dość wysoką wartość, co niekoniecznie przekłada się na wysoką jakość ich wykonania.
Aby nie zostać posądzonym o niepoprawność polityczną, powiem tylko, że to wydanie to ostatnia odsłona serii bijatyk spod znaku Def Jam i czarno widzę możliwość jej wskrzeszenia. Need for Speed Rivals. Mam ambicje zebrania wszystkich Need for Speedów na P S trzy, a ten nabytek udowadnia, że zamiar konsekwentnie realizuję. Harry Potter i Książę Półkrwiak. Dobrze, że na H B O ponumerowano wszystkie odcinki i teraz już wiem, w jakiej kolejności je oglądać, mimo że w ogóle nie mam zamiaru tego robić. Cartoon Network Punch Time Explosion X L to już trzeci dzisiaj wątpliwej jakości kandydat do zrzucenia z tronu kultowej napieprzanki od Nintendo. Mini Ninjas. Można powiedzieć, że to takie przedszkole dla graczy, którym w przyszłości przyjdzie ratować świat od zagłady w dużo trudniejszych warunkach. Watchmen. Koniec jest bliski. To wydanie zasługuje na wyróżnienie ze względu na bogatą zawartość pudełka, mimo że nie jest to edycja kolekcjonerska. Jeśli nie radzicie sobie z dużymi strategiami wydanymi na pecety, może warto spróbować konsolowej wersji Light i choć na chwilę zapanować nad światem. Ojciec Chrzestny dwa. Mówi się, że rodziny się nie wybiera, a ja się z tym nie zgodzę, bo na P S trzy wyszła jeszcze Mafia oraz G T A. Blitz dwa The League. Wiem, że to was w ogóle nie interesuje, ale ta gra ma nieco inne podejście do amerykańskiego futbolu, które mogłoby zaciekawić nawet fanów serii Mortal Kombat czy Sniper Elite. Fast and Furious Showdown. Szybko i wściekle można porzucić tę grę, widząc, jak długi jest czas reakcji między kontrolerem a tym, co dzieje się na ekranie. Ferrari Challenge. Wydanie o tyle ciekawe, że poza tytułową grą zawiera jeszcze pełną wersję innej ścigałki od tego samego studia. Sonic All-Star Racing Transformed. Bardzo udana próba ugryzienia tortu, który w tej kategorii wciąż należy do Nintendo. X-Men Destiny. Nic wybitnego, wręcz przeciwnie, ale przygarnianie chorych antylopek pod dach to część zbierackiej pasji. Splinter Cell Double Agent. Gra wyszła na przełomie generacji zarówno na P S dwa, jak i P S trzy. Polecam obejrzeć na YouTubie filmiki porównujące obie wersje. Tony Hawk Project osiem. Wiadomo, że seria Najlepsze czasy ma już dawno za sobą, a że czasy te nie przypadły na siódmą generację konsol, wziąłem co było. Madden zero osiem. Spuszczamy zasłonę milczenia. W tym przypadku doskonale sprawdza się reguła mówiąca o tym, że im gra jest bardziej osobliwa, tym bardziej zasługuje na miejsce w kolekcji. Backbreaker. Futbol amerykański, który pod względem realizacji odbiega od kanonu wyznaczonego przez E A. Dlatego postanowiłem go nabyć. Rambo. Ta gra dzieli graczy niczym scena polityczna polaryzuje społeczeństwo. Osobiście bardzo lubię i polecam.
Rise of Argonauts. Jako źródło wiedzy historycznej gra sprawdza się raczej średnio i nie zdziwcie się, jeśli kiedyś pani od historii postawi wam pałę. Legends of WrestleMania. Jeśli lubicie patrzeć na chłopów w obcisłych gaciach ugniatających się jak plastelinę, to nie ma lepszego wyboru. Minecraft Story Mode. Tym razem ktoś postanowił tchnąć życie w klocka, ale błagam was, nie próbujcie tego robić w domu. The Darkness. Ciekawa seria mrocznych F P S-ów zakończona na części drugiej. Ciekawe, czy pogrążone w ciemności I P jeszcze kiedyś ujrzy światło dzienne. Colin McRae Dirt. Klasyk od Codemasters i nic więcej do dodania. Saboteur. Gra przez długi czas leżała zapomniana, nagle przypomnieli sobie o niej zbieracze i cena poszła w górę. Wydanie brytyjskie również posiada polską wersję językową. Sega Superstars Tennis. Całkiem przyjemna kolorowa zręcznościówka, nie mająca ze sportem zbyt wiele wspólnego. Zdecydowanie tylko dla fanów. Monster Jam. Amerykańska rozrywka w najczystszej formie. Mam jeszcze do niej kierownicę, no ale nie będziemy się tu wygłupiać z plastikowymi zabawkami. Shift dwa Unleashed. Komentarz raczej zbędny. Próbuję zdobyć je wszystkie. Test Drive Ferrari Racing Legends. Ekskluzywne pojazdy w chronologicznie uporządkowanych wyścigach, czyli takie lizanie lodów przez szybę. Overlord Rising Hell. Zły ludzik niszczy dobro przy pomocy demonicznych podwładnych i samego siebie. Wydanie choć standardowe, to wzbogacone o dodatkową zawartość. Transformers War for Cybertron to pierwsza gra o Transformersach, jaka wpadła w moje ręce i coś mi mówi, że warto skompletować wszystkie, jakie wyszły. M L B The Show jedenaście. Ponownie spuszczam zasłonę milczenia. Air Conflict Secret Wars. Leci samolocik i strzela. Na eBay nie ma problemu z dostępnością, ale ceny przynajmniej od roku przestały być atrakcyjne. Hulk. Niektóre gry od Marvela lubią kosztować na rynku wtórnym więcej niż powinny. I tak właśnie jest w tym wypadku. Fallout trzy w wersji goty. Jak już mieć, to kompletne wydanie, choć nawet w tym przypadku twórcy nie wyeliminowali wielu rażących błędów. Fallout New Vegas. Podstawowa wersja gry jest tania i bardzo łatwo dostępna, ale zdobycie edycji gry roku w przystępnej cenie to już małe wyzwanie. Powietrzne konflikty Wietnamu. Trzecia gra w serii ukazująca niebezpieczny żywot samolotów podczas konfliktów zbrojnych. Póki co najtańsza w zestawie.
Superstars V osiem. Dość niszowe wyścigi, a jak niszowe, to warto mieć. Może kiedyś ich wartość wzrośnie, a może nie. fifty Cent Krew na piasku. Koniecznie sięgnijcie po ten tytuł, jeśli chcecie zobaczyć, do czego zdolny jest chłop z getta, któremu pracodawca nie chce wypłacić należności za ciężką, uczciwie wykonaną pracę. Hot Wheels. A kto powiedział, że gra musi być dobra? Wystarczy, że ma jasno sprecyzowaną grupę docelową. Guilty Gear Xrd Sign. Pudełko wydane tylko w Japonii i U S A. W Europie jest dostępna rozszerzona wersja z dopiskiem Revelator, ale jej okładkę szpeci znak U S K. Everybody's Golf. Ludziki grają w golfa, ale bez nuty wyniosłości, jaka zazwyczaj towarzyszy tej dyscyplinie sportu. Pozycja raczej dla entuzjastów. Skidoo Challenge. Niby nic ciekawego, ale mnie urzekła jej spójność i oprawa graficzna. Gra koncepcyjnie tkwiąca jeszcze w poprzedniej generacji, ale z perspektywy czasu to raczej komplement. Hellboy to gra coraz rzadsza na naszym rodzimym rynku, choć zainteresowani wciąż nie będą mieli większego problemu, aby ją znaleźć. Spec Ops The Line. Oto przykład, że gry mogą mieć głębszy, niebanalny przekaz, ale nie oszukujmy się, to wciąż jest ludzik, który chodzi i morduje. Street Home Court. Nie jest to niestety N B A Jam, ale inspiracja jest dosyć wyraźna, więc postanowiłem ją uwzględnić w swoich zbiorach. Infamous dwa. Przygody niepokornego elektryka ekskluzywnie wydane na konsolę Sony. Jeśli nie mieliście okazji, polecam, tym bardziej, że ceny są bardzo atrakcyjne. Trivial Pursuit. Jeśli wydaje ci się, że o świecie wiesz niewiele, z tej gry dowiesz się jak bardzo. Polecam grać z wujkiem Google pod ręką. Infamous. Co tu wiele mówić. Zakup motywowany chęcią skompletowania ekskluzywnego dyptyku od Sony. Virtual Tennis trzy. Okładka amerykańska różni się od europejskim jednym elementem. Zgadnijcie jakim. W R C F I A World Rally Championship. Niepozorna seria dla fanatyków, która doczekała się łącznie dziewiętnastu odsłon i z pewnością nie jest to ostatnie słowo. Portal dwa. Nie przepadam, kupiłem, bo było naprawdę tanio. Wciąż nie mogę zrozumieć, jak to jest przejść przez dziurę w powietrzu i wyjść gdzieś indziej. Przecież to nie jest możliwe. Jurassic The Hunted. Dosyć rzadka i nietania gra, więc nie zdziwcie się, jeśli któregoś dnia konkubina każe wam ją zjeść na śniadanie lub wyrzuci was z domu. Grid Autosport. Kompetentne wyścigi od kompetentnych twórców. Uncharted trzy N T S C. Kupiłem ze względu na wydanie zawierające alternatywną wersję okładki. W moim przekonaniu jest dużo atrakcyjniejsza od europejskiej. NASCAR Unleashed. Na pierwszy rzut oka wygląda na symulację sportów samochodowych, ale nic bardziej mylnego, albowiem dużo bliżej jej do Wipeouta. Avatar. Gra trochę niedoceniona, ale po latach gracze nieco zmienili zdanie. Mnie skusiła atrakcyjna okładka, której próżno szukać w europejskim wydaniu.
Star Wars Force Unleashed. Regularne ceny wydania Ultimate Sith Edition są nieco wyższe, ale wciąż bez problemu można upolować okazyjny egzemplarz. Podobnie rzecz się ma z Metro Complete Edition. Na pierwszy rzut oka ceny nie zachęcają, ale odrobina cierpliwości sprawi, że gra trafi w nasze ręce w atrakcyjnej cenie. A teraz trzy gry obrandowane logiem History Channel. Pierwsza to F P S Battle for the Pacific, druga to Legends of War, czyli strategia osadzona w realiach drugiej wojny światowej. I na koniec przenosimy się do średniowiecza, Great Battles Medieval. Wszystkie trzy gry są wybitne. Young Justice. W moich zbiorach to typowy placeholder. Gra czeka na amerykański odpowiednik bez szpecącego okładkę oznaczenia U S K. X COM Enemy Within. Klasyk, którego korzenie sięgają słodkich lat dziewięćdziesiątych. Wydanie Commander Edition na rynku wtórnym wciąż do dostania w atrakcyjnej cenie. Testament Sherlocka Holmesa. Gra dla osób myślących i czytających ze zrozumieniem, czyli nie dla mnie. Score International Baja one thousand World Championship Off-Road Racing. Wymawianie tytułu trwa dłużej niż gameplay oferowany przez tę grę. F jeden dwa tysiące czternaście. Ostatnia z serii wydana na P S trzy, dlatego niektórzy twierdzą, że warto ją mieć ze względu na potencjalny wzrost wartości. Druga część Festiwalu Okrucieństwa wydanego przez Konami. Prawie jak Sherlock Holmes, tylko czasami, aby rozwiązać zagadkę, trzeba odpiłować sobie nogę. Brine Challenge. Jeśli masz niskie poczucie własnej wartości, ta gra sprawi, że będziesz mieć jeszcze niższe. Baja Edge of Control. Wyścigi po błocie zakupione w Ceksie. Chwilowa odskocznia od znanych i lubianych serii wyścigowych. SpongeBob SquarePants i robotyczna zemsta Planktona. Przygody pana Gąbeczki i jego równie dziwnych towarzyszy. Spider-Man Web of Shadows. Niezachęcająca gra w niezachęcającej cenie. Ridge Racer siedem. Ta gra już trafiła na półeczkę, ale skusiłem się też na amerykańskie wydanie ze względu na ciekawą okładkę. Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm dwa. Oprawa graficzna tej gry przywodzi na myśl czasy, kiedy na anime mówiło się po prostu chińskie bajki. Sherlock Holmes Crimes and Punishment. Bo jak jest zbrodnia, to musi być kara. No chyba że potrafi się jej unikać. Ben ten Omniverse. Praktyczny poradnik o tym, jak wykorzystać komunijny zegarek, aby uratować świat.
Sniper Elite dwa w wersji Game of the Year. Jeśli powiem na głos, komu i co można odstrzelić w tej grze, film zostanie natychmiast zbanowany, a tego bardzo bym nie chciał. Raczej nie zbieram wydań Platinum czy Essentials, ale w tym przypadku to jedyny sposób, aby pozyskać Midnight Club Los Angeles w kompletnej wersji. Odlot od Disneya. Klasyczny przykład pazernego dojenia franczyzy manifestujący się w niedoskonałym produkcie. Create. Uwspółcześniona i nieco uproszczona wersja The Incredible Machines. Gra zdaje się obiecywać dużo więcej, niż oferuje. Motobike Racing Pack. Tym razem kompilacja od Milestone Studio pogodzi miłośników asfaltu z zagorzałymi fanami błotnistych bezdroży. Pain, czyli wystrzel ludzika z procy i patrz, jak cierpi, a za każdy dodatkowy uraz przyznawane są punkty. Dziś tego typu produkcje to raczej domena rynku mobilnego. Supremacy M M A. Niby krab jakich mało, ale gra ma dość brudny i mroczny klimat, co ostatecznie zdecydowało o zakupie. Pure. Kolejny przykład na to, jak komunijny prezent w postaci kłada może wpłynąć w przyszłości na wybór kariery sportowej. Fairy Tail Fights. Niech was nie zwiedzie ta sweetaśno-cutaśna okładka i w żadnym wypadku nie włączajcie tego waszym bąbelkom. No chyba że stworzenie potwora to wasz wychowawczy plan. Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm trzy Fall Burst. Chciałbym zebrać wszystkie, jakie wyszły na P S trzy, a ten zakup to dowód na to, że plan został wcielony w życie. FIFA dziewiętnaście. Trafiła się bardzo dobra okazja, więc kupiłem. Ostatnia piłka od E A wydana na konsolę siódmej generacji. Lost Planet dwa. Kolejny nieśmiały plan zebrania całej trylogii zainicjowałem częścią drugą. Udany zakup, gra w idealnym stanie. Przygody Tintina zwanego Tintenem, czyli poprawnie po polsku przygody tego tego. Barbie the Puppy Rescue. Wspominając gameplay z tej gry, życzę nam wszystkim, abyśmy mieli tylko takie problemy jak jej bohaterka. Planet pięćdziesiąt jeden w wydaniu N T S C. Gry od Segi na zawsze w serduszku, nieważne co się o nich mówi. Symulator farmy, czyli niezrozumiały fenomen zabawy w pracę, którego kolejne odsłony ukazują się po dzień dzisiejszy. Champion Jockey G jeden Jockey and Gallop Racer, czyli dynamizowanie konia aż po szczęśliwy finał. Destroy All Humans Path to the Furon. Coś dla mizantropijnych fanów kina klasy B z nieśmiałym ukłonem w kierunku Tima Burtona. Władca Pierścieni. To pierwsza gra z serii LEGO na mojej półeczce i czeka mnie długa droga, by skompletować je wszystkie, o ile w ogóle to się stanie.
Stawkę zamyka Agent zero zero siedem na motywach filmu Quantum of Solace z sobowtórem rosyjskiego dyktatora w roli głównej. I to już wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. W kolekcji znajduje się sto trzydzieści pięć gier zbieranych przez rok. Kilka z nich zostało zamienionych na egzemplarze w lepszej kondycji, a niektóre zostały wyeliminowane ze względu na stan i inne kryteria doboru. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną przez ten rok, motywując do regularnego działania mimo wielu przeciwności losu. A teraz już żegnam się z Wami tradycyjnym pozdrowieniem zbieracza plastiku. Dej Boże zdrowie!